Halo, siemaneczko widzowie. Dzisiaj klasycznie Monster do recenzji i w dniu dzisiejszym żart sytuacyjny, klasyk, jakaś wersja Halo. Tak się złożyło. No to jest oczywiście podstawowy, wszystkim dobrze znany, często przeze mnie pity, ale oczywiście trzeba go zrecenzować. Powiem z góry, że go bardzo lubię. No i to jest coś, jak Monster w zasadzie powinien wyglądać, powinien być czy nie, zbliżony to nie, ale na podobnym poziomie chociaż to ten jest taki kolorek, powiedzmy, jak ktoś by mieszał sok jabłkowy z jasnym piwem. Nie żebym wiedział, jak to wygląda, ale standardowy, dobry. Ma posmak żeńszenia, czyli w zasadzie tego, czego powinien mieć posmak. Jest lekko słodkawy. Jak komuś nie pasuje poziom słodkości tego, a jakby generalnie podoba mu się założenie smaku, to jest jak Absolut Zero z jasno-niebieską tą M-ką. Jest mniej słodki trochę, ale podobny smak ma, też dobry. No i co w sumie mogę powiedzieć? Żartów zbytnio nie będzie, bo nie ma z czego żartować. No, mógłbym powiedzieć, że jest czarny, haha, ale sam jestem czarny. No i ten problem się pojawił, czyli taki, że kończą mi się dostępne potwory w sklepach. Zostało mi jeszcze ich tak na oko z 6, może 5. Tych, co można kupić w Warszawie na spokojnie za normalną cenę. Dwa kawowe, które ciężko, ciężko złapać. No, więc jakbyście znaleźli, donujcie, donacje proszę wykonywać i dziękuję, wasze zdrowie.